Polska i Chorwacja to kraje, które łączy bardzo wiele. Jest to rzeczywiście współpraca wyjątkowa, chyba jedyna tego typu na takim poziomie zorganizowana przez obydwa związki jakichkolwiek krajów w Europie.
Poljska i Hrvatska imaju e, mnogo zajedničkih interesa, a i e, mnogo sličnih stajališta gledano za e, što se tiče kohezijske politike i budućnosti Europske unije.
Naravno, ta suradnja se dešava i na bilateralnoj osnovi, znači puno hrvatskih županija su prijatelji, odnosno ostvaruju jednu ugovornu, da tako kažem, sporazumnu suradnju sa svojim kolegama, sa određenim vojvodstvima u Poljskoj i to je još jedan dodatan primjer kako se u biti realiziraju svi oni konkretni projekti između naših, naših regija.
Będziemy wymieniali swoje doświadczenia na temat turystyki jako potencjału rozwojowego naszych regionów. Będziemy dyskutowali o infrastrukturze i będziemy dyskutowali o tym, co my, wydaje mi się takim bardzo dużym wspólnym wyzwaniem, jak łączyć naukę ze światem biznesu w celu stymulowania innowacyjnych, nowoczesnych dziedzin gospodarki. Wydaje się, że to jest wciąż gigantyczne, gigantyczne wyzwanie, które stoi przed nami.